Słuchaj, mam newsa. Wysłałem wczoraj moje nowe CV do 30 firm. Jedno, ale takie konkretne, wiesz, gdzie napisałem wszystko i wiesz, poszło do marketingu, sprzedaży, IT, logistyki, wszędzie.
To czekaj, czekaj, a ty w ogóle wiesz, co chcesz robić?
No wiesz, no, coś w tym stylu, nie? No, byle dobra praca i dobre wynagrodzenie, nie?
Ale nie ma czegoś takiego jak jedno CV na wszystko. Twoje CV musi pokazać rzeczy ważne dla danej roli, wiesz, jak marketing to kampanie, jak logistyka to procesy. Musi być też napisane językiem tej branży. No, jak IT to technologie, w sprzedaży wyniki. No i pokazać, że wiesz, do jakiej firmy aplikujesz. Wiesz, nawet jedno zdanie o ich produktach robi dobre wrażenie i różnicę.
Czyli co, muszę pisać na CV do każdej oferty?
No wiesz, no tak, inaczej czekasz i czekasz, a rynek się zmienia, nie zdążysz znaleźć pracy, a twoje CV będzie nieaktualne. Pamiętaj, nie to uniwersalne, zawsze dopasowane.
Ma to sens.
Dopasowane CV otwiera wiele drzwi, a uniwersalne zostaje na progiem.
Dzięki, stary. <laughs>